Pojadą chłopaki na olimpiadę?
Myślę, że nie mają problemu w turnieju, kwalifikacyjnym turnieju.
Że bez problemu.
Także teraz to
No, myślę, że ktoś będzie miał miłą niespodziankę.
walczyli, więc będą mieli szansę. Tym bardziej, że turniej mamy w Gdańsku, tak? To w Polsce.
Otóż.
Odwołujemy się do tego, a jak nie, to do NSA będzie.
Co?
Ale tego nie bierz.
Pływałeś?
Pływałem.
Nie.
Zrobiona norma i zamiary
Jaką miałeś normę?
10 kilometrów na dziesięciolecie.
10 kilometrów.
A zrobiłem 10 200.
Pięknie, gratuluję.
10. raz.
Waldek, ile przepłynąłeś? Przepraszam.
300.
300?
No, 3100 metrów.
Ja rozumiem, co ty Ja trochę kumaty jestem.
No, no, moi przepłynęli 1000, a Filip jeszcze dmucha.
10. Super. To nie mów, że jesteś cała i zdrowa.
Jak widać.
Pozostało nam już 20 minut do końca maratonu. Witamy bardzo serdecznie gościa specjalnego, jest już u nas u góry. Będzie reprezentacja Euroboseku Arnolda Beta.
Walczyliście w nocy? Walczyliście w nocy?
Od 4 rano.
Dziękujemy oczywiście za przybycie. Podziwiamy z góry
Pływali ludzie w nocy?
Niewiele osób
pływaniem.
Ale pływało.
Ale pływało, tak.
No i jak? Oddychałaś przez to? I jak?
Fajnie.
Jak masz na imię?
Proszę?
Jak masz na imię?
Marlena.
Kontuzja?
Kontuzja palca.
No to bywa. Zmęczone?
Tak.
Ile przepłynęłaś?
8550.
Ile?
8550.
8550?
No ale to mało.
Jest dużo, a ty?
13 750.
Powtórz jeszcze raz głośno.
13 750.
To są straszne wyniki. Dziecko się zakrztusiło. Kto bardziej zmęczony, mama czy dziecko?
Chyba mama.
Mama? Ile przepłynęłaś?
5 kilometrów.
5 kilometrów to dużo. Do której chodzisz klasy?
Do pierwszej.
A brat ma 2600.
Pięknie.
I Golsambur.
Dobra.
Pływałyście? W nocy?
Pływałyśmy. Też.
W nocy też?
No pewnie.
I żyjecie?
Całą noc. Jak widać.
No widać, że żyjecie. Ładnie żyjecie. Fajna impreza?
Bardzo. Super. To już 10. raz.
Który raz startowałyście już?
My od szóstego. Od pierwszego maratonu.
Od pierwszego maratonu.
Ja tak. Ja byłam najmłodszą uczestniczką.
Tak? No to super.
Ja jestem od trzeciego.
W nocy było ciężko?
Nie było ciężko, bo nie było dużo ludzi. Więc się pływało. Fajnie się pływało właśnie.
Masz na imię?
Wiktoria. Natalia.
Chłopie, młody człowieku, jesteś znowu? Wczoraj byłeś. Tak? Ty?
Tak.
Pływałeś w nocy? Ile przepłynęłaś?
2400 jak na razie.
2400. W sumie? Super. Jak ci się podoba impreza?
Super.
Ty jesteś tutaj który raz z kolei?
Jeszcze raz.
Który raz z kolei?
Trzeci.
Trzeci. Super. Trzymaj się. Wy znowu razem? Tak, tak. Wy tak razem bez przerwy łazicie?
To jest moja dziewczyna, no to...
Nie chwal się, nikt ci nie uwierzy. Nikt ci nie uwierzy, i tak, i tak. Wrzuciłem was do netu.
Tak?
Jasne. Nie patrz tak na mnie, ja się ciebie boję. Haha!
Witam.
Cześć.
Dzień dobry.
Masz super zdjęcia.
To się cieszę.
Ładne zdjęcia masz.
Tak?
No jasne. Bardzo mi się podoba. W ogóle jesteś ładna dziewczyna. Może trochę stara, ale ładna.
No wie pan co?
No wie pan, <laughs> wiedziałem, że tak powiesz. Co ty robisz?
Pływam.
Pływałaś?
4,5 kilometra.
To pięknie.
No, w tamtym roku było 7,5. Trochę się nie udało, ale...
Czyli jesteś stałym uczestnikiem tego.
Tak.
Dobra, masz na imię?
Jagoda?
Wszyscy wiedzą.
Numerek pokaż.
188.
A masz ściągnąć.
Ile masz lat?
8.
8, dlatego masz 188. Ile przepłynęłaś?
3,5 kilometra.
Wiesz co, najchętniej bym filmował mamę. Chodź tu mama bliżej. Bo mama próbuje odpowiadać za ciebie.
Nieprawda, nie.
Nieprawda, nie? Chodzisz gdzie do szkoły?
Do Chrzanowa.
Gdzie?
Do Chrzanowa.
Do Chrzanowa, super. Chrzanów ja znam. Masz na imię jak?
Julia.
I przepłynęłaś? Mówiłaś mi już jeszcze nie.
3,5 kilometra.
No super, mama jest dumna.
Bardzo, tak. Pierwszy raz.
Mamę często spotykam na chórze, tak?
Proszę?
Spotykam cię w chórze.
Tak.
Tak? Śpiewasz.
Nie w górze, w kole gospodyń.
Kole gospodyń, no jasne.
Tak.
Pięknie. Komu machamy? Komu machamy?
Koleżance naprzeciwko.
Komu?
Koleżance naprzeciwko, ale nie patrzę na Po prostu.
Gdzie ona jest?
No i super, pomachałem. Idziemy.
Tak, zgadnij ile, zapytaj ją.
Ciebie nie filmuję, bo jesteś bez przerwy.
Ja się odsunę, bo...
Nie, spokojnie. Oczka podkrążone od okularów. Nie, nie poprawiaj, ładnie wyglądasz. Ile przepłynęłaś?
13.
Ile?
13 kilometrów.
6 kilometrów.
13 kilometrów.
Wiesz, ja tu nie słyszę z tyłu. 13 kilometrów i żyjesz? Jak gdybym przeszedł tyle, to by byłoby po mnie. W ilu częściach, w ilu turach?
3.
Trzech, tak? Piękny wynik, super. Przypomnij, jak masz na imię? Ja wiem, ale ci, co będą oglądać, nie wiedzą. Kolega zmęczony? Nie, rodzice mają tendencję.
Nie rodzic.
Nie rodzic, to tym bardziej. To tym bardziej. Ile przepłynąłeś? Ile przepłynąłeś?
3 kilometry.
Super. Masz na imię?
Oliwier.
Zmęczona?
Tak.
Bardzo? Nie bardzo, tak sobie. W nocy nie pływałaś?
Pływałam.
Pływałaś w nocy?
Do trzeciej.
O matko. Ja o trzeciej poszedłem spać i zaspałem. Jak masz na imię?
Dominika.
I przepłynęłaś?
8 kilometrów.
Mały też pływa.
Pływał?
Pływał, pewnie, że pływał.
O matko, najdzielniejszy przyjacielu mój. Możemy sobie pomachać i uśmiechniemy się. Ha, pięknie, dzięki. Dawaj. No przecież. Jeszcze raz, dobra. My starzy zawodowcy takie rzeczy łapiemy na filmie. Papa. Ile ma lat?
2,5.
2,5, fajnie.
Od cukierni Azja Space, który regionalny, kazimierski, lubelski, specjalny tor z tej okazji.
Dziewczyny, dziewczyny, byłyście wczoraj. Zmęczone? Zmęczone?
Jeszcze liczyliśmy to na ten moment, mamy 317 uczestników.
Bardzo fajnie. Tylko 3 kilometry, ale dzisiaj pływałam razem ze swoją córką, dlatego towarzyszyłam jej, a ona przepłynęła 17.
Jest to drugi wynik spośród naszych 10 lat pływania.
17 kilometrów.
17, a ma lat 11.
Najważniejsze trzeba dodać, że przede wszystkim
Pozbawiam cię
Jestem z niej dumna.
jest to
rodzicielstwa.
Jestem z niej dumna.
wynik, w którym 90% jest naszych mieszkańców tu i okolic.
<laughs> Dzięki.
Najstarszy uczestniku, pływałeś?
Pływałem. <laughs> Pływałem, proszę ciebie, przecież 80 minęła 20 lutego. No więc, proszę ciebie, przepłynąłem 70 basenów.
70 basenów?
70 basenów.
Ale to jest straszny dystans.
To jest, proszę ciebie, 1300 metrów dopiero.
To jest dużo.
To na mnie wystarczy.
W zupełności.
No.
Gratuluję. Teraz powiem, Krzysiek, ja tutaj to zbliżę. Nie, to.
A.
Wiesz dlaczego?
No.
Bo nie wszyscy obcy cię znają.
A no fakt. <laughs>
Dzięki. Tym razem nie filmujemy, nie zadajemy pytań. Julka. Julka Żwirek. Cała Polska wie, jak się nazywa dziecko tej pani. Julka, jak było?
Good.
Super. Ile przepłynęłaś?
10.
10 czego?
Kilometrów.
10 kilometrów i żyjesz. Niesamowicie, ślicznie wyglądasz. Jesteś w świetnej formie. A koleżanka?
8.
Też piękny wynik. Masz podkrążone pod oczkami od... Już lepiej? Okulary nam się odbiły. Długo były na nosie. Ile?
Wiem.
Ale to normalnie. Nie poprawiaj. To jest śliczne, bo to świadczy o wysiłku. Jak masz na imię?
Gabrysia.
Gabrysia. Pięknie. Czy to są wasze córki?
Tak.
Mamy komplet wierszy, wiadomości. A pływałeś?
To jest mój syn.
Jeszcze nie, ale będziesz pływał.
Jeszcze nie.
Wiem, że nie wiesz, co powiedzieć.
Tak.
W związku z tym najprawdopodobniej ja będę gadał cały czas, albo ojciec.
No dobrze.
Pytałem taty, czy będziesz i co powiedział?
Że będę.
Że będziesz i jesteś.
Że będę, jestem.
Jak?
Dobrze. Przepłynęłam 5 kilometrów, to pięciokrotnie mniej <laughs> niż mój rekord.
Ale przepłynęłaś, przyjechałaś.
No przepłynęłam, przyjechałam specjalnie i jako ostatnia skończyłam.
Bez ciebie ta impreza by się nie odbyła.
Wiem. <laughs>
Mieszkasz w Krakowie.
Tak.
Super. Dzięki ślicznie.
Dziękuję.
Aha, powiedz jeszcze, jak się nazywasz, jak masz na imię.
Zuzia Kleczka.
Ja wiem, ale oni nie wiedzą. Dzięki.
<laughs> Dziękuję.
Jeszcze tutaj bliżej mamy podium dla dzieci.
Masz na imię?
Natalka.
I Natalka, sędziowałaś, pływałaś.
I ja może na początek oddam głos tutaj
Tak.
No mów, co robiłaś?
gospodarzowi naszego terenu, a później gościowi specjalnemu.
No, sędziowałam dość długo, bo od 12 zaraz mnie zgoni do sędziowania do godzin 24.
Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy tego 10.
No i od samego rana dzisiaj, jak wróciłam z kościoła, zaczęłam znowu sędziować, więc dopiero skończyłam niedawno swoją grupę, co miałam.
jubileuszowego maratonu pływackiego, 110 lat już minęło od momentu, kiedyśmy otworzyli ten basen i kiedy pijemy
I jest dobrze, wytrzymałam, ledwo już stoję, radę daję, ale jest dobrze.
Powiem Państwu tak, że chcemy popularyzować pływanie.
Fajnie, dzięki. Co za niespodzianka, dziewczyny chowają kawę.
Chcemy zaszczepiać pasję pływania, gdyż
Skąd śliczne dziewczyny przyjechały?
Donos.
uważamy, że to podstawowy
Donos? To nie miałyście daleko.
Tak, donos.
sposób na osiąganie
No nie, niedaleko miałyśmy.
Co proponujecie?
kultury fizycznej, na osiąganie zdrowia.
Ja wiem. Co proponujecie?
Cieszymy się, że dzisiejszym gościem tego jubileuszowego maratonu jest pan Bogdan Wenta, poseł do Parlamentu Europejskiego, ale przecież
Rogaliki, ciasteczka, bułeczki, rurki z kremem, babeczki. Nasz specjał żurek.
Żurek, o!
i znany trener piłki ręcznej, miłośnik sportu.
Pięknie. Starosta zawsze gada wtedy, kiedy my rozmawiamy, no.
Serdecznie brawa dla pana Bogdana.
To jest brak kultury dosłownie. Dzień dobry, teraz mówisz dzień dobry. Dzień dobry, świetnie.
Dzień dobry.
Masz na imię Paulina.
Mam na imię Paulina.
<laughs> Masz ślicznie.
Witam pana bardzo serdecznie.
Tak żeśmy się umówili, że tak powiesz.
Tak.
Teraz mi powiesz, że ładnie pan wygląda dzisiaj.
Ładnie pan dzisiaj wygląda.
Dobra, ty wyglądasz ślicznie. Pływałaś?
Pływałam.
Jesteś tutaj z grupą jakąś, tak?
Tak, jestem z teamem z Kanady, z fundacji pana Piotra Łacha. Imienia Lucjana Łacha oczywiście.
Ja, Luciana Łacha, świetnie. Ty zajmujesz się stroną organizacyjną też, tak?
<laughs> Też pomagam również, żeby wszystko miało ręce i nogi.
Rozumiem. Dzięki, gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Zasada, najlepsi dostają puchar, drugie miejsce medal, trzecie miejsce medal, zarówno chłopcy jak i dziewczynki. A najmłodsi, którzy już dostali, bardzo prosimy o przejście z boku.
Będziesz miał piękny film, mówię ci.
No niestety warunki nasze są ciężkie.
Pomachaj. Jak masz na imię?
Emilka.
Jak?
Emilka.
Masz piękne imię. Pływałaś? Jeszcze nie. Tu pływasz? Nie wiadomo, rozumiem. <laughs> Super. Antosia, wczoraj rozmawialiśmy, a dzisiaj jesteś z takim pięknym pucharem. Za co ten puchar?
Za pływanie.
Ja domyślam się, ale dlatego, że byłaś najmłodszym, najładniejszym. Nie wiesz.
Nie wiem.
I przepłynęłaś 6200 kilometrów.
Tak.
To ja bym tyle nie przeszedł. Gratulacje wielkie. Śliczna jesteś. Czekaj, zrobimy zbliżenie tego pucharu. No pięknie, cieszę się bardzo. Pochwalisz się w klasie?
Tak.
Jasne, będziesz w internecie. Dawaj łapę. Tu niżej. Tu się będę chwalił.
Dobra.
Zdobyłaś puchar?
Nie.
A kto zdobył?
Nie wiem,
Za co ten puchar?
Zapływanie!
Za co?
Zapływanie!
Ja wiem. Przepłynęłaś najwięcej?
Chyba tak.
Ile?
22 kilometry.
O matko, 22 kilometry. Pięknie. Mamy nagrodę. Zasłużyłaś na nią całkowicie. W ilu próbach pokonałaś te 20 kilometrów?
Proszę?
Ile razy pływałaś?
Ile? Proszę? Ze 3 razy?
W trzech próbach, tak? Po 8 kilometrów. Pływałaś w nocy?
Nie.
Nie dałabyś rady, jasne. Słusznie. Zdrowie jest najważniejsze. Gratuluję. Jak masz na imię?
Dziękuję. Oliwia.